Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu i dzisiaj przychodzę z haulem z Dealza, Action, Kika i jeżeli uda mi się, to jeszcze będzie mm, Shein, ale zobaczymy. E, także nie przedłużając, zaczynamy. E, pierwsze mamy e, takie chrupki to są, nie wiem, zaraz Wam dokładnie przeczytam, co to jest. E, to są niby chipsy słone warzywne, ale powiem Wam, że to bardziej smakuje jak prażynki i one kosztowały, już Wam mówię, one kosztowały pięć złotych. Naprawdę jak prażynki, bardzo dobre. E, tutaj w tle mamy jakąś kolę wegańską i ona kosztowała dwa pięćdziesiąt. E, jest to napój gazowany o smaku coli. E, nie wiem, czy się sfokusuje. Nie chce się coś. E, mamy trzysta trzydzieści mililitrów. Tutaj mamy mózg i ten mózg kosztował pięć złotych. Słuchajcie, jest to żelek w soku, z tego co doczytałam na szybko, zaraz żelki w syropie cukrowym, sto dwadzieścia gram. Tak, e, przypominając Halloween. Albo jeszcze może inaczej zrobimy. Nie będzie tego Shein, to gdzieś w osobnym filmiku. Przypomniało mi się, że jeszcze mam nagrane dla Was halloweenowe rzeczy z, e, ze sklepu Auchan oraz Pepco bodajże. To Wam pokażę razem z tym, także nawiązując właśnie do tego Halloween. Także tutaj mamy takie batoniki Cadbury. One są, słuchajcie, z plastrami miodu. Ich jest chyba e, tak dziewięć sztuk i one kosztowały, już Wam mówię, dwanaście złotych. E, jeszcze doczytam, tylko chyba, że uda mi się to sfokusować. Batony czekoladowe z twardym nadzieniem o smaku plastra miodu i one są po prostu rewelacyjne. Jeżeli ktoś jeszcze ich nie jadł, to Wam polecam. One mają właśnie taki kawałeczek tutaj miodu. Jeżeli będę otwierała, to na pewno Wam dam znać. Także mm, tak prezentuje się e, Dealz. E, teraz mamy Action, is Action, mamy Arizonę. Ja już chyba poprzednio Wam pokazywałam. Tutaj mamy zieloną herbatę z miodem i Arizona kosztowała dwa, przepraszam, cztery siedemdziesiąt dziewięć za litr. Do tego mamy tutaj jakieś mentosy, pięć takich paczek i one kosztowały pięć sześćdziesiąt dziewięć. I do tego z Action wzięłam takie foremki do wypieku. Tutaj są te otwierane takie, gdzie ten dół można wyjąć. Wzięłam dwie takie foremki. Zobaczymy, czy też one się sprawdzą, czy też nie. I taka jedna, słuchajcie, foremka kosztowała siedem dziewięćdziesiąt pięć i tu jest około dwanaście centymetrów jest ta średnica. O, może tak uda mi się gdzieś tutaj. Tortownica okrągła z wyjmowanym dnem. Także zobaczymy. Fajne, powiem Wam, tak jak wiecie, dla dwóch osób coś upiec. Tak. Także tak prezentuje się Action i jeszcze Kik, jeżeli jesteśmy już przy żywności, ponieważ z Kika mam dwie rzeczy do jedzenia, a reszta to będą ubrania. Czyli mamy tutaj taką gumę arbuzową. Ich tutaj jest, nie wiem ile. Słuchajcie, w każdym bądź razie cztery złote te gumy. Tak, gumy cztery złote. cztery złote. O jeny. Powiem Wam zaraz moment. dwa, cztery, sześć, siedem, dziewięć chyba było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, bo dwie zjadły dziewczyny w drodze, czyli dziewięć gum. Chyba że powinno być dziesięć, a... Mm, ale tutaj się tego nie doczytam, ponieważ nie jest napisane. Te gumy cztery złote i tutaj mamy takie pianki jeszcze bananowe i te pianeczki kosztowały sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz zapraszam Was na jeszcze takie ubraniowe też właśnie z Kika. Tak, jeżeli chodzi jeszcze o ubraniowe, to tutaj mamy taki sweterek, tu widzę, znaczy sweterek, bluzeczka, ale to jest tak piękna taka dzianinka, nie wiem co to szczerze powiedziawszy jest. Jeżeli dojrzę tutaj metkę, to Wam powiem, bo sekundę. Niby powiem Wam sto procent poliester jest tutaj napisane, ale to jest tak przyjemne w dłoni. To jest taki e, butelkowa zieleń, takie coś, coś takie bardziej zielonkawe, niżeli pokazuje mi tutaj szary w kamerze. Mm, I to kosztowało osiem złotych z czternastu dziewięćdziesięciu dziewięciu. I zobaczcie, jaką mam towarzyszkę. No, e, tu jest akurat rozmiar trzydzieści osiem, ponieważ lunka, ale przesuń mi się, dobra? Bo ty pazurami za chwilę porobisz dziurki. E, mniejszego nie było, ale też chodziło właśnie o to, żeby ona była luźniejsza, ta bluzeczka. E, kolejne mam bluzeczki trzy, po całe cztery, słuchajcie, złote. Takie zwykłe na takich ramionczkach, e, koszuleczki. I ja tu chyba wszystkie trzydzieści sześć wzięłam. Tak, wszystkie i było ostatnie trzydzieści sześć. Także jest taka e, jasna, taka różowa, taka pudrowa. Tutaj też widzę, nie pokazuję w kamerze. Taka niebieska i granatowa. I one były z siedem dziewięćdziesiąt dziewięć na cztery złote wszystkie przecenione. Także myślę, że nawet zimową porą pod jakąś, pod jakiś sweterek jak najbardziej można. I tutaj mamy jeszcze taką żółtą koszuleczkę, bluzeczkę z takim tutaj finezyjnym wycięciem i ona kosztowała dyszkę z dziewiętnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu.
Tu akurat trzydzieści osiem rozmiar, ponieważ nie było mniejszej, ale też bardzo, bardzo przyjemna. A Luneczka gdzie mi się tam? Gdzie Luncia weszła? Co, Luneczko? Jeszcze, słuchajcie, zapomniałam najważniejszego pokazać. No przecież e, w sklepie Action, tak. Mydełko. Mydełko, słuchajcie, ale nie byle jakie. Raz, że ono pachnie e, gumą balonową, to dwa, słuchajcie, o Jezu, jak mi się uda to wyjąć. Grające mydło, słuchajcie. Tak, grające mydełko, ono ma mm, gramaturowo, już Wam mówię, tylko niech się... Nawet nie widzę, ile to ma gram. Nie wiem, słuchajcie, nic nie widzę kompletnie, ile to ma.
dwieście pięćdziesiąt mililitrów i to mydełko kosztowało jakieś chyba dziewięć złotych, bo to sobie dziewczyny wybrały. Także jak chcecie albo macie takich mm, urwisów, którzy po powrocie z dworu nie bardzo chcą myć ręce, to świetna alternatywa, można sobie, wiecie, o rekinkach małych pośpiewać piosenkę i przynajmniej umyć łapki. Także mm, tak oto prezentuje się haul. Ja, kochani, Wam gorąco dziękuję za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa!